W Górach Kirgiskich w odległości około czterdziestu kilometrów od Biszkeku leży Park Narodowy Ala Archa. Archa to lokalna nazwa jałowca górskiego, który wraz ze świerkiem porasta zbocza gór. Jeden ze szlaków prowadzi doliną rzeki Archa, która przepływa również przez Biszkek. Najwyższy szczyt gór Kirgiskich wznosi się na wysokość cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć metrów. Powyżej granicy trzech tysięcy siedmiuset metrów występują wieczne śniegi i lodowce. Kirgistan ma powierzchnię liczącą sto dziewięćdziesiąt osiem i pół tysiąca kilometrów kwadratowych, z czego aż dziewięćdziesiąt trzy procent zajmują góry. Ponad połowa kraju leży na wysokości powyżej dwóch i pół tysiąca metrów, a jedna trzecia to tereny wznoszące się na wysokość ponad trzy tysiące metrów. Najwyższym szczytem w kraju jest leżący w górach Tien Shan szczyt Zwycięstwa o wysokości siedmiu tysięcy czterystu trzydziestu dziewięciu metrów. Wnętrze kirgiskiej jurty.